No a co to jest? No dobra. Wiesz tak, hej, nie masz numeru do naszej postawy? Yy, ona, ona na przykład powie, mam, a co?
No pomalutku.
Yy, na przykład ona mogę się założyć, że on powie, a co mu? I powiesz, że nieważne,
Poczekaj, żeby cię nie kopnął. Po... Julia, chwileczkę.
podaj mi numer do postawy. A on podam,
Niech on wejdzie. Później ty. Pomalutku, tak. Pięknie. Teraz tutaj przejdź i zjedziesz ładnie. Poczekaj. Tak.
a ona ma chłopaka na
No jedź. No super. Teraz chodź tutaj wyjdziesz na tą górę.
Tak.
Tak.
Nie.
Juli, wychodź. No pięknie. I teraz jak strażak, po strażacku. Juleńka, po strażacku. No trzymaj się tam i patrz tam. Po strażacku.
Co ty podchodzą?
Z góry na dół zjedź.
Jestem no.
No pięknie. No to jeszcze raz. No jeszcze raz. No i zjeżdżaj. Pięknie, cudownie. Brawo, Juleńko, brawo, brawo, brawo.
Taki jest.
Dziadek jest z ciebie dumny.
Jak, jak strażak idą na dół.
Jak strażacy, tak.
A nebo plot po drabinie, nebo szpiczki.
Tak.